Siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Lollipop Chainsaw, tak, po jakiejś tam przerwie. Wreszcie sobie zrobiłem jakiś zapas odcinków, żeby móc sobie takie coś ponagrywać. Tak, chcę tą rundę odpalić, chyba że tu byłem, to będzie fail. Ale jakoś zbytnio innych rzeczy nie miałem do wyboru. Tylko to albo high school, albo prolog. <laughs> Coś miałem powiedzieć, coś chciałem powiedzieć. Postaram się to dokończyć, tą grę, i dopiero wrzucać odcinki. Chyba że gdzieś utknę w jakimś miejscu, to wrzucę do tamtego momentu. Będzie jakaś przerwa znowu, ale postaram się, żeby tak nie było. Sami wiecie.
Juliet, I'm not sure I can do this, just being ahead.
But there's a lot of cool things about being ahead. First of all, I can put you in a bag and sneak you into movies for free.
All right, that hardly makes up for...
Carpal tunnel syndrome? You're immune. And it's totally cool. I'm like the only girl with a decapitated head for a boyfriend.
I don't want to be a fashion accessory, Juliet. This is my life. Is that rain?
Nie, to jest krew. I nadciąga Edward Kenway. Kenway, czy jak mu tak, z Assassin's Creed 4. Jako zombie.
Hello, Skraelings!
No trochę się zmienił, wiecie, przez ten czas. Okej.
Lots of tasty treats for you here, eh, Yumil?
Wow. Co ty odwalasz?
I'm guessing a giant floating Viking ship is not a good thing.
Another dark purveyor. Oh my gosh. That's my big sister, Cordelia.
No widzisz.
Who?
My big sister, Cordelia. She's a zombie hunter too.
Really?
Hey!
Tak, really.
Cordelia! Can you hear me? Hey! What's up, Juliet?
<laughs> No tak, też ci pomacham. Cześć. <laughs>
Hey, Cordelia! What's up?
See you in a few! Right now, I'm gonna go kick some zombie ass!
No, też się cieszę.
Oh yeah! I almost forgot!
O, jeszcze prezencik dostaniemy. Żeby to była jakaś super ekstra piła mechaniczna razy 5000 pro, nie wiem. <laughs>
Can't hear you!
God, I'm happy I don't have a bladder. Otherwise I'd be pissing myself right now.
Tak, po prostu to była cutscenka. Okej. No to niech mi się podładuje i chcemy dołączyć do naszej Big Sister na akcję. O. Ale najpierw mamy drużynę rugby przed nami. Czas zacząć akcję. Powoli. Tak. <laughs> Prime.
Let's go! Check out this new trick, Nick. It's called the Chainsaw Dash.
Zajebiste.
Wait, stop! It makes me dizzy!
Hej!
Watch the eye!
Siemanko! Oj. Coś zwaliłem.
Let's go!
<laughs> No chodźcie, gońcie mnie. Co mi się tu skakało? Okej, już wiem. Tak, wiem, że mnie atakują. Bo gościu ma jakieś supermoce. Uhu. Czemu tego nie przeskoczyłaś? Ty wredna Juliet. <laughs> Headbutt.
Chainsaw Dash.
Ej. No, wyskocz już. A, jednak to się nie da wyskoczyć. Myślałem, że musiałem po prostu skoczyć. No dobra. Chodźcie. Ty mnie nie bij. Proszę bardzo. Przynajmniej ten atak pamiętam. A, jak jest takie coś, to można kontynuować.
Where to now?
Siemanko!
Most importantly, I want to find my birthday present my sister dropped.
Uhu. Jakie rozkminy.
Secondly, I want to save my sister's life.
No idziemy.
Well, you have your priorities straight.
Dawaj, jump the fuck up.
Hey, let's get to the roof of the school and find that floaty boat.
Wiem, tych muszę bić już. Destroy the barrels. Okej. No coś mi to zbytnio nie pomogło. Dziach. Daję z nimi. No i tyle. Tu was. Tak!
Explosions are such a cliche.
Lecimy dalej.
Felt that myself.
Cześć, Aleksander.
Aw, man, our quarterback's a zombie.
Kill him and...
No, bij Aleksa.
I hope to see my pet cat.
Czemu ty się tak przewracasz? O, posag mnie walnie? A, już myślałem. Gdzie wy jesteście? No chodźcie. Uhu! Najlepszy atak świata. A tam to było dla koloryzacji. <laughs> O! Widzę, że kurde się mi tutaj spinał. Tu jest magiczny lollipopek.
Tak. Nauka jazdy zawsze spoko.
I hate it when everyone turns into zombies, but it's also kind of fun because I get to do stuff like jump on a fire truck. Keep it up.
Jej! Collected.
It is fun! It makes me forget that most of my friends are dead.
No jedziesz.
Chainsaw Dad!
<laughs> I przez drzwi. Jej! Pach! Siemanko. Tak, wbijamy się na stadion. Te ładowania po prostu w tej grze mnie rozbrajają.
Be careful, Juliet. This place is falling apart.
Cieszę się. Co mogę kupić? Chcę bikini strój.
God, I love shopping.
Te nutki są dziwne.
What should I get?
Recovery większe.
That's it, that's it!
That's it, yes, shopping! Czekajcie, ile mam lollipopów? Max mam. Nick ticket.
What should I get?
Kij z twoim ticketem. Jest coś jeszcze taniego na siłę? Czy stało? No tylko to jest. <gasps> Nie stać mnie.
Click, click.
Awesome skills. Żeby znowu nie był jakiś syfiasty skill, ale i tak mnie nie stać na żaden.
What should I get?
Tylko na ten.
There it is, there it is!
Ojej, takie kombo trudne. Cool costumes.
What should I get?
A, ale to mieliśmy chyba na początku już. No dobra, idę stąd.
Okay, then.
Okej. Yeah. Tniemy to, idziemy na akcję. SOS, a, porywają mnie. Zombiaki. Lecę ja ci pomóc.
You're gonna be fine, ma'am.
No już ci daję sos.
Whoa, it's like backdraft, rabies.
Hold On, victim dude, I'm coming to help.
Uhu. Kurde, czemu wy ziejecie ogniem? Ej, lole, się palę. Macie, kurde, kosiarkę. Aha, mnie bijcie. Czemu wy mnie razicie ogniem? Wy chamy zryte. Strażaki. Auć, na dzięki. Kurde, kupiłem nam tego skilla i moje tak nie chce wejść. Shit.
I need a girlfriend.
Okej. Gdzie on uciekł? A, tutaj. Tniemy, tniemy. A, w dół, okej. Taka rozkminka. I pach.
What's your favorite color, Nick?
Siema.
Blue? No, green.
Awesome. I love learning about you.
Nie wiesz?
I fucked up. It's yellow.
<laughs> Yellow. Czemu yellow? Wow.
All these small fires are dangerous, but kind of atmospheric and romantic.
Shit! Czemu mnie przewracacie?
Don't you think, Nick?
Yeah, but I think we need to stay focused.
Tak, ona sobie bije, a ta już szata sobie z nim gada, nie?
I know. It wasn't like I was gonna make out with you or something.
I to jeszcze tak cicho.
I didn't know what you meant.
A tu piła mechaniczna w ruch wchodzi. Ciach. Pa. Dzięki. Tego chciałem. A. <laughs> Super po prostu. Cześć. I tniemy dalej. No i tak samo jak wtedy i skopa oczywiście, tak.
Do you want to have babies someday, Nick?
Dobra, już pamiętam, jak się robi ten atak.
I think that's rather irrelevant considering my situation.
I don't know. We could take a skin sample and put it in a petri dish and use magic to grow a baby.
No problemo.
Well, maybe.
Cool! 92% chance it will be a cannibal.
Cool. A znowu chcą się bić. No cieszę się. Gdzie wasze nogi? Nie gwałćcie mnie od dołu, ej. Dobrze, że spódniczki nie mam, bo by podglądali. <laughs> Ale słabe kość, Jesus. No, od dołu. Co za kobieta. Dawaj z kosiarką do nich.
That body'll do.
O nie, to wzmocniony.
Please, Nick.
What am I gonna do, say no?
Jak się wkłada głowę, już nie pamiętam. X.
Let's pop you on this.
Oh well.
What? Awesome, Nick! You're the best!
Let me take care of this, Juliet. I just raise my fist and
Tak. Co teraz?
Yes!
Tak.
I use magic.
I odpadłeś, się pojawiłeś. Widzisz, Nick, możesz chodzić.
So how long have you been a zombie hunter?
Raz na rok. <laughs>
Forever. I killed my first zombie at 6 months old <laughs> with a sharpened rattle.
No tak myślałem, że to trzeba rozwalić. O nie. On zabił jakąś inną dziewczynkę z naszej szkoły. Pauza. Już. O! Zużyłem lizaczka, bo tam jest kolejny, a mam full. To wiecie. Za darmo życie, nie? Ej, słabi byliście.
That's the parachute from Cordelia's present.
Ojejku! Zaraz go weźmiemy. Ten słodki prezent.
So delicious.
So delicious. <laughs> Co ona ćpie? Du, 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 du. Du, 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 du.
Shopping just makes me feel better about myself.
Jak odebrać telefon? Nieważne. Ile już kaski zarobiłem? Na sklep po.
I wonder what they have.
Nic. To za MP3? Takie tanie.
Check this out.
Nie wiem, co one tam dają, ale są tanie.
I found something. There it is, there it is.
No, ucieszona? Oj, nie tutaj, gdzie chciałem. Art Collection.
There it is, there it is.
Kupujemy.
I found something. Check this out. That's it, that's it.
Tak, będziemy mieli trochę do domku rzeczy. Nie wiem, co one nam dają, ale nieważne.
<sighs> Well, let's go.
Ale były tanie.
Time for Chainsaw Dash again.
Drive carefully, okay?
Okej.
Looking good.
Ho!
Oh my God, that rock!
Pop it.
Dostałem hajs. Uhu. O. Edward powrócił.
Juliet, you have to be careful.
Nie wiem, co dają te beczki, ale zapytajmy o tą beczkę. Apa!
I'll show you another trick Sensei taught me, Nick. It's called the big jump.
Big jump.
Hold on.
Wow.
Hold on with what?
Zombie basketball.
Znowu?
Time your killing of zombies. How many points can you rack up?
Shit.
It seems like a one-sided game.
Cool, I'm
Exciting Games.
Let's put the round thing in the goalpost, Nick.
Dobrze, nie gays.
3 points.
That's a basket.
Fantastic.
Fantastic, baby.
Nice shot.
Głowy latają. Zaraz wygram z wami to przed czasem.
Where'd all those rainbow thingies when you cut a zombie in half come from?
No nie bić mnie.
From awesome.
Wow, ile punktów.
3 points.
Uuu, jest, wygrałem.
Wow, what a turnaround.
Szybciej niż wtedy.
The zombies are getting slaughtered. Incredible game, Juliet. Can't wait to see you in action again.
Dziękuję, papa. W taką koszykówkę to ja mogę grać.
Chainsaw Dash.
<laughs>
I'll share, Nick.
I skok. Ta gra mi z postępem gry coraz bardziej mi się zaczyna tak podobać ogólnie, bo wcześniej to było takie zamulane zabijania, tutaj takie do dogodzenia. Typu wiecie, szybkie takie jazdy. Okej. Pa.
Completely.
I big jump. Game start. Jaki game start? A. Rozumiem.
Another big jump.
Mieliśmy stamtąd uciec.
Hold on with your teeth, Nick.
Okay.
Bleh. Big jump. Dawaj.
You bit my butt.
Łocie wywaliło.
Sorry.
<laughs> Dobrze są takie... W sumie nie, inaczej to powiem. W sumie dobrze są takie przejścia między rundami, bo będę mógł gdzie odcinek uciąć jak co. Jak będzie za długi. <laughs> Tak właśnie popatrzyłem na telefon i dzwoniła do mnie obsługa klienta. Zawsze dzwonią, kiedy nagrywam. Już od tygodnia od nich nie odbieram. <laughs> What the fuck? <laughs>
Running zombies? <laughs>
Yeah, what kind of idiot would come up with that?
Tak, zombie sobie ćwiczyły. O, myślałem, że to druga ja tam jestem, nie? <laughs> Ale nie. Zombie sobie ćwiczyły, wleciała Judy. I robimy zadymkę. Ajaj.
Ja, ja, ja! Uhu! A paka, tak, tak. Ty się nie wcinaj. Co mnie rzucasz? <laughs> Co to jest? O nie! Babcia. Jesus, babcia. Dobrze, to babcia Daniela. Bo nie znam żadnego Daniela. Mogę ją zabić. <laughs> Haha. Babcia Daniela, co ja dowaliłem? Tak, wiem, że ona ma tak na imię, żeby nie było później. No czemu by tak nie powiedzieć? Ej, babcia! Ciach.
I'm dying! And really fat!
Tak, byłaś really fat. No, przejrzyjmy się, może być jakiś komentarz z jej strony. O, cześć. Widzicie, ona może wsadzić głowę do innego wymiaru. <laughs> Chodź. Hapa.
What the dick is going on with all this crazy stuff?
What the dick?
Ha.
It's my new phrase I invented.
O, moje koleżanki z drużyny.
Oh no!
Oh no! Nie kop Goti.
So hot. Now she has an intestine coming out of her vagina.
Głupia, faktapnięta dziewczyna. Cześć. A wy jeszcze żyjecie, ale bullshit. One są lepsze, bo wiecie, z drużyny, nie? Trzeba je klasycznymi podejściami zaatakować. Jeszcze jeden żyje? No chodź, ty głupia! Co za menda. No. Co to było?
Holy, we better get out of here.
Okay, that was sad killing my friends, but also so fun!
<laughs> Musiałem się napić, sorry.
Yay.
Okej.
Go! Lame.
Oj. Miałem coś zrobić w locie. Czekajcie. <laughs> Jeszcze raz. Bo czemu nie?
Boo!
Pop it!
No dobra, nieważne, nie chcę się w to bawić. <laughs> To jest za szybkie. No cześć. Coś nowego?
Time to shop.
Nowego nic, ale hajs jest.
I found something.
Yeah. Więcej siły.
Well?
Co jest?
Juliet, it's Cordelia. Just a tip, sis, but you're moving around too much as you hunt zombies. From a distance, use your homing attack. When they get close, rush in for the kill. It's kind of common hunter knowledge, but you know.
I know. Albo i nie know.
Let's go!
Idziemy. O nie, znowu wy.
Nick, it would be really cool if I could implant an MP3 player in your forehead. A boyfriend and an iPod all in one. More room in my purse.
<laughs>
You realize that's completely degrading, right?
Co na ciebie? Macie tak. Ha! I co, nie umiecie mnie walnąć, jak was tak bije? Dolny umie. Ty mendo! Głupia. Chodź. Jakie to łatwe.
Chainsaw down.
Nie, dlaczemu? Uuu. Dobra, przeskoczmy to. Nie możemy. Och, so sad. Jak to mam rozwalić? A, ty masz to rozwalić. Czemu ja cię nie zauważyłem?
Yes!
Da, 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 da.
Feels great to have legs again, even if they are really slow.
Idziemy! Hello!
6, 7.
8, 9, 10, 11.
This ain't science, this is magic, possibly Satan, who cares?
Co? I zniknie.
Oh my god, Nick, that was so hot. Chainsaw dash.
Widzisz, Nick.
Big jump!
Ah! I hate this!
Big Jump! Te Big Jumpy są fajne. Dlaczego mu się nie podobają? Ja nie ogarniam.